Time is money on this hopper fix, getting this thing fixed, getting the wash plant put together and getting it moved out to Cali Creek.
Czas to pieniądz, dlatego staramy się, by przesiewacz trafił na odkrywkę.
Damn it.
Jedyną nadzieją na wydobycie złota przez ekipę Freda jest stary przesiewacz, który stał na podwórku Baza od lat.
Past seasons, we've kind of relied on a lot of people for help, but we're gold miners now.
Poprzednio polegaliśmy na pomocy innych,
So this is the season where we step up and take charge of our own destiny.
ale teraz jesteśmy samodzielni. Jesteśmy kowalami własnego losu. Zbudowawszy ramię dla maszyny, Fred i Buzz przez 3 dni pomalowali zardzewiałe sito i zbudowali wsyp.
Oh, a little mustard gas.
Gaz musztardowy.
The hopper's done, and it looks fantastic. It's going to be a lot wider than we had last season and a lot longer.
Wsyp jest gotowy, a co ważniejsze, większy od zeszłorocznego.
What that does is going to give our operators a hell of a lot more ease in feeding the plant, and we're going to get a lot more gold.
To ułatwi pracę ładowaczowi, a nam da więcej złota.
Hang on. Hello?
Halo?
Oh my God.
O Boże.
Your friend. Where were you?
Co się stało?
I just got the best news and the worst news possible.
Dostałem najlepszą, złą wiadomość na świecie.
What's that? My daughter just gave birth to her son, and I wasn't there.
To znaczy, moja córka urodziła syna, a mnie przy tym nie było.
So it's kind of mixed emotions right now.
Jestem w rozterce.
I don't know. I mean, I'm excited, obviously, I'm a grandfather, but a lot of sacrifices go into making this happen, and
Cieszę się, bo zostałem dziadkiem, ale musiałem wiele czasu poświęcić pracy i
it's just hard.
to dla mnie trudne.
It's hard for all of us, so.
Dla nas wszystkich. Córka z poprzedniego związku Freda mieszka wiele tysięcy kilometrów od Alaski.
And this should be a high day for me, and it is, but it sure doesn't feel like it.
To powinien być dla mnie wspaniały dzień, ale tak nie jest.